Żydzi pojawili się w Turobinie prawdopodobnie już w piętnastym wieku i była to bardzo dobrze rozwijająca się demograficznie społeczność. Już na początku dwudziestego wieku stanowili siedemdziesiąt procent i mniej więcej tak utrzymywali się z lekkim spadkiem do wybuchu drugiej wojny światowej. Tutaj Żydzi zasłynęli między innymi no, w rzemiośle i w handlu futrami. Posiadali oni swój cmentarz, synagogę, również rozwijało się życie kulturalne, polityczne.
Z Turobina pochodzą przodkowie Lei Hirsch, która swoją historią podzieliła się w Lublinie w czasie gali upamiętniającej osiemdziesiątą rocznicę akcji Reinhardt.
Nazywam się Lea Hirsch, jestem córką Izraela Zimmermana i Geni Kopf, błogosławionej pamięci.
בתם של ישראל צימרמן וגניה קופ, זיכרונם לברכה, שניהם ניצולי שואה מהעיירה טורובין בפולין.
Oboje byli ocalonymi z Holokaustu z miasteczka Turobin w Polsce.
Rodzina matki Lei Hirsch o nazwisku Kopf mieszkała przy dzisiejszej ulicy Dekerta. Miała sklep spożywczy i handlowała pszenicą. Rodzina ojca o nazwisku Zimmerman mieszkała przy dzisiejszej ulicy Narutowicza. Zajmowała się wytwarzaniem wyrobów ze skóry.
W momencie wybuchu drugiej wojny światowej Turobin na chwilę został zajęty przez okupanta niemieckiego. Następnie po kilku dniach zajęły miasto wojska sowieckie. Mniej więcej po dwóch tygodniach powrócili Niemcy i od razu rozpoczęli eksterminację tamtejszych mieszkańców. Wraz z wycofującą się armią sowiecką uciekło około stu młodych mężczyzn i dzięki temu się uratowali.
Wśród nich był ojciec Lei Hirsch i jego brat.
Niemcy od razu utworzyli getto. Na przełomie kwietnia, maja Niemcy przeprowadzili jedną z większych krwawych akcji. Wówczas około dwieście osób zostało zamordowanych i prawdopodobnie zostali pochowani na miejscowym kirkucie. Reszta została przegnana wraz z pomocą tutaj oddziałów ukraińskich do Krasnego Stawu i następnie stamtąd do obozu zagłady w Sobiborze. Getto zostało zlikwidowane w październiku czterdziestego drugiego roku. Wówczas nastąpiła już całkowita zagłada Żydów, Żydów turobińskich.
Turobińscy Żydzi trafili do Izbicy. Matce Lei cudem udało się przeżyć.
הגרמנים הנאצים ריכזו את משפחת קופף יחד עם שאר יהודי טורובין בבית הכנסת באיזביצה.
Hitlerowscy Niemcy skupili rodzinę Kopf wraz z innymi Żydami z Turobina w budynku synagogi w Izbicy.
מי שהייתה אז בת חמש עשרה החליטה לברוח מבית הכנסת.
Moja matka, piętnastoletnia wówczas, postanowiła uciec z tego budynku.
שכב על הרצפה, על האדמה, והעמידה פני מתה.
Postanowiła, że będzie leżała na ziemi i udawała martwą.
היא עוד הספיקה לראות בפעם האחרונה את משפחתה מובלת אל מותם למחנה ההשמדה בלז'ץ.
Zdążyła w tym czasie jeszcze zobaczyć po raz ostatni członków swojej rodziny. Zostali poprowadzeni na śmierć, zawiezieni do obozu zagłady w Bełżcu.
Gienia Kopf dotarła do Turobina. Przeżyła dzięki rodzinie Antoniego Teklaka. W dwa tysiące siedemnastym roku Lea Hirsch i jej rodzina odwiedziła Turobin i miejsce, gdzie jej matka ukrywana była w ziemiance do końca wojny. Ślady po turobińskich Żydach trudno znaleźć.
Jest dom rabina i miejsce po synagodze. Tam teraz stoi blok mieszkalny. Z tyłu są garaże i tam w miejscu dawnej mykwy. W centrum można też zobaczyć domy, w których mieszkali przed wojną Żydzi.
Przede wszystkim jednak żydowski cmentarz nie jest w żaden sposób upamiętniony. Dziś jest tam pole.
Zwróciłam się do wojewódzkiego konserwatora zabytków, który podjął się właśnie formalnego zabezpieczenia tego terenu.
Znaleziono tam kości ludzkie, co jest niezwykle istotne i ważne. I ten przełom nastąpił. Pan wójt założył karty adresowe dla wszystkich zabytków z terenu gminy Turobin, ale również znalazła się tam karta adresowa cmentarza żydowskiego.
Zostanie utworzona gminna ewidencja zabytków. Na podstawie tego dalej Rada Gminy będzie musiała podjąć program ochrony zabytków, ewentualnie zabezpieczyć środki finansowe. Jest wola tego upamiętnienia tego miejsca.
Myślę, że tutaj bez problemu można by taką tablicę z Narodowego Instytutu Dziedzictwa pozyskać i cmentarz ten po prostu oznaczyć.
להודות לכל מי שמלווים אותי ואותנו מפולין ומישראל, עוזר ונותן כתף כדי לאפשר לדודי כבוא בשלום.
Chciałabym bardzo gorąco podziękować tym wszystkim, którzy nam towarzyszą w tym, zarówno z Polski, jak i z Izraela, pomagają i dają wsparcie, aby umożliwić godny odpoczynek wieczny.